Steven Universe. Pół człowiek, pół klejnot. Jego matka musiała poświęcić swoją fizyczną formę, by mógł się urodzić.
Steven, nie możemy istnieć oboje. Wobec tego stanę się połową ciebie.
Choć miał ojca, brakowało mu matki, której nigdy nawet nie poznał. Granat, perła i ametyst naprawdę starały się stworzyć z nim coś na wzór rodziny.
Jesteśmy beznadziejne.
Co?
Tak, ty nad nim nie panujesz, a ja nie powinnam udzielać mu rad. Nie ma z nami Rose, która powiedziałaby, co robić.
Tylko my możemy mu pokazać, jak być klejnotem.
On jest nie tylko klejnotem. Jeszcze nie było nikogo ani niczego takiego jak on. Nie wiemy, czego potrzebuje.
Jednak przez coraz to nowsze informacje, jakie zdobywał o Rose, sprawiały, że jeszcze bardziej chciał z nią być. Na przestrzeni lat w jego głowie powstawały kolejne pytania. Czy naprawdę była taka idealna? Czy była kłamczuchą? Czy naprawdę rozbiła różowy diament? Dlaczego sfałszowała swoje rozbicie przez Rose Quartz? Po prostu kim była? Mimo że zna już odpowiedzi na większość pytań, na pewno i tak wciąż chciałby zamienić z nią słowo. Lub przynajmniej ją zobaczyć. Jednak lepiej było użyć wehikułu czasu, by stworzyć boys band. Brawo ty!